Witam Was serdecznie. Obiecane nagrania na rok 2024 czas zacząć. Zaczynamy od barana. To jest czytanie dla barana na 2024 rok. Jestem podekscytowana. Wyjęłam już tylko kilka kart pod kątem, w jakiej energii ten rok będzie. Ja tutaj, słuchajcie, pooczyszczam trochę dźwiękiem tu wszystko, wiecie. Zdaję sobie sprawę, że możecie nie słyszeć, bo ten mikrofon może nie łapać takiego dźwięku. Oczyszczamy wszystko i energię. Cudownie. Słuchajcie. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne. Jeżeli chcielibyście prywatne, to zapraszam do kontaktu. Monika @tylkodobraenergia.pl. Ja tutaj sobie jeszcze zapalę świeczkę, zapalę kadzidełko, wiecie, to jest rytuał. Tutaj trzeba zadbać o przestrzeń. Wy też pamiętajcie zawsze, że jak oglądacie coś przez YouTube'a albo przez internet, albo nawet telewizję, to warto założyć sobie jakiś znak ochronny na ekranie albo chociaż na przykład złotą siatkę energetyczną, przez którą nic nie przechodzi. Znak ochrony mam na myśli, możecie sobie sami wybrać znak, jaki chcecie, tak? Dobra. Pamiętajcie też, że to są, tak jak mówię, czytania ogólne. Bierzcie to, co wibruje, resztę zostawcie. Też jakby warto pamiętać, że warto zwrócić uwagę na ascendent i to, w czym mamy na przykład księżyc, i sobie to posprawdzać i też obejrzeć sobie inne znaki, tak? Bo to u mnie na przykład bardzo silnie jest baran i waga, ale to tak jak będzie wibrowało, tak będzie wibrowało. Lecimy. W jakiej energii będzie ten rok? Zmiany. Energia zmiany, słuchajcie. Och, czuję w ogóle nowe możliwości, bezsprzecznie, no nie? Chociaż ta kula się wydaje taka spokojna, to mimo to jest takie uczucie, wiecie, jakby, tak sobie ustawiam, jakby ta zmiana była taka po prostu oczywista i musiała nastąpić.
W opisie ta karta ma napisane, że częstotliwość zmiany wspiera naszą zdolność do takiego z wdziękiem i delikatnością. Pamiętać, że po prostu wszystko się zawsze zmienia. O, poszłam, patrzcie, aż się dymi. Wszystko się zawsze zmienia, tak? Energia się zawsze zmienia. Taka jest natura rzeczy. Ta nasza rzeczywistość wewnętrzna i zewnętrzna, czyli my się zmieniamy, ale też nasza zewnętrzna rzeczywistość się zmienia oczywiście. I tutaj chodzi też o to, żeby doceniać te zmiany, doceniać to, co się dzieje w naszym życiu, odpuścić to stare i pozwolić narodzić się nowemu. Grubo, słuchajcie. Bardzo byłam ciekawa, jaka wyjdzie karta z tej takiej mojej ulubionej talii tarota, taki bardzo kobiecy tarot. Uwaga na ten rok. Dziewiątka dysków, dziewczyny. To jest praca, to jest robienie tego, co kochamy. To jest spełnianie się w materii. Tak. Piękna karta, zobaczcie. To jest kobieta, która ma rozłożone swoje monety, ona wie, na czym zarabia. Przychodzą do niej w ogóle też pieniądze z lekkością, ale z lekkością w takim kontekście, że one przychodzą i z tym nie ma problemu. Z tym, że tu jest też dużo pracy takiego oddania siebie czemuś, co kochamy, co sprawia, że jesteśmy dobre w wielu aspektach i tymi aspektami dzielimy się ze społecznością albo z innymi ludźmi, tak? To po prostu mówię o pracy, w której jesteśmy szczęśliwi i się spełnia, czyli powiedziałabym, że to może być rok pod takim skupiony na pracy, na robieniu tego, co kocham. Nie do końca musi być też praca, bo to może być też, wiecie, bo to jest związane z ciałem, to może być też tak, że niektóre z was, oczywiście na tym kanale nas dużo tak nie ma, takich kobiet jesteście bardziej w moim wieku, ale to może być dla niektórych na przykład macierzyństwo, tak? To jest takie poświęcenie się czemuś w materii, co przynosi nam radość i korzystamy ze swojej mądrości, uczymy się czegoś, ale też dzielimy się tą mądrością i tutaj jest przepływ finansowy bezproblemowy. Także słuchajcie, póki co karty są obłędne. Właściwe działanie, czyli a propos tej zmiany, niech wszystko, co chce odejść, odejdzie, a wszystko, co chce nadejść, nadejdzie. Czyli to są naprawdę jakieś, nie, coś, wasze życie się po prostu zmienia. No, bardzo mi to pasuje, znaczy jakby jest bardzo, zgadzam się z tym, biorąc pod uwagę, że sama jestem baranem. Moja zdolność dostrojenia się do energii miłości daje mi słowa, kiedy potrzebuję i jestem gotowa przemówić. Daje mi współczucie i współodczuwanie, kiedy jest czas, żeby wybaczyć i moc, kiedy której potrzebuję, kiedy jestem zagubiona. Czyli wiecie, łączenie się z wibracją miłości. I teraz <laughs> ja tu będę mówić o wibracjach miłości i zdałam sobie sprawę, ostatnio mi opowiadała znajoma, że niektóre kanały tarota, to jest przerażające, jak tarot jest traktowany u nas w Polsce, że słuchała jakiegoś dla swojego znaku tygodniówki i pani powiedziała, złamiesz nogę w tym tygodniu. <laughs> No mówię, no nie, uśmiałam się po prostu po pachy. Dla mnie tarot jest narzędziem do rozwoju osobistego i tutaj się pokazują wibracje bardziej w takim kontekście zapewne, dlatego. Co to znaczy dostrajać się do energii miłości? To jest znaczy podnosić swoje wibracje. Jak można się dostrajać do energii miłości? Zwyczajnie można powiedzieć, jak mamy smutny dzień, albo jest nam źle, albo czujemy złość, możemy naprawdę, słuchajcie, usiąść, wziąć kilka głębokich oddechów i poprosić zwyczajnie siłę wyższą, opiekunów. Proszę, żebyście podnieśli moje wibracje troszkę wyżej. Chciałabym poczuć w sobie wibrację miłości, tak? Albo poproszę o podwyższenie moich wibracji. Dosłownie. Tak, po prostu. I to się często zdarza, że nagle czujemy większy spokój. To może nie być tak, że wiecie, całe życie lecimy z gniewem i złością i pędzimy przez życie i nagle usiądziemy i za pierwszym razem to zadziała. To może być dosłownie lekko odczuwalne, ale jeżeli będziemy coś robili takiego przez jakiś czas i starali się też jakby dbać o swoją energię, tak? Wysypiać się dobrze, odżywiać się dobrze, to nie złościć się bez powodu na przykład. To jest duża szansa, że takie zwykłe poproszenie o dostrojenie się do wibracji miłości zwyczajnie nam pomoże. Dobra, no dobra, to lecimy teraz tak. Na dnie w ogóle, słuchajcie, jak przetasowałam karty, podłożyłam je odwrotnie, czego zazwyczaj nie robię. I na dnie talii mamy Asa Pentakli, czyli nowy początek, zmiana. Tutaj jest zmiana w materii, nie? Głównie mi się wydaje, może tak być w życiu materialnym, ale dosłownie też widzę właśnie tą kobietę z dzieckiem gdzieś, czyli to może być dla niektórych nowy dom, nowe dziecko albo nowe podejście do macierzyństwa. Mogą być wnuki, słuchajcie, cholerka wie. To już tak mówię ogólnie w kontekście tego dziecka, które mi się tu pokazało. Ale to jest przede wszystkim nowy cykl w podejściu do rzeczywistości materialnej, tak? Więc może oznaczać, że troszkę żeście się napracowały i zacznie to przynosić korzyści na przykład w kontekście manifestowania się jakiegoś dobrobytu w życiu, tak? Dobra, zobaczmy, Zobaczmy, jak będziecie wchodziły w ten rok. Wejdźmy sobie po 3 miesięcznie przez po prostu styczeń, marzec, tak? Jak on wygląda ogólnie. Arcykapłanka, zawieszenie, uzdrawianie siebie. Słuchajcie, to są 3 karty, które mówią o głębokim wglądzie w głąb siebie, że tak powiem, tak? To serce może troszkę przerażać i tak jak w tej talii jest takie lekko przerażające, to rozdarte serce, ale tu ogólnie chodzi o coś takiego, o spojrzenie w głąb siebie, o połączenie się z tą swoją duchowością. Mi to też się kojarzy z tym okresem, wiecie, styczeń, marzec to jest taki ciemny czas, nie? Że jest szaro, ciemno, ale to pozwala nam wejść w głąb siebie, to pozwala nam dojść do swojej intuicji, tu się dużo pojawia takich rzeczy, które możemy odczuwać mocniej w sobie. Jest też jakieś zatrzymanie, że może się właśnie nic jeszcze nie dzieje, nic się nie zmienia, bardziej skupiamy się na tym, jak uzdrowić to, co w sobie mamy do uzdrowienia, czyli jeżeli mamy problemy z dobrobytem, jak to się może w tym czasie pouzdrawiać, tak, bo zajrzymy w głąb siebie. Specjalnie się to w ten czas zatrzymuje, Wisielec pięknie pokazuje, jak wszechświat nigdzie nam nic się nie dzieje, dlatego żebyśmy zobaczyli tam, gdzie jesteśmy, coś z innej perspektywy, tak? No więc tutaj jest dla mnie te pierwsze 3 miesiące to będzie takie spojrzenie w głąb siebie, zaufanie swojej intuicji, dużo może się dziać w głowie, bardziej w sercu, w odczuwaniu po prostu, że ja czuję, że tutaj coś, że to czuję, że powinnam to zmienić albo to zrobić. I to jest taki bardziej czas takiego, jak jajeczko się wykluwa, wiecie, dopiero się tam to jajeczko rozwija, tak? Także wszystkie jakieś takie lęki czy blokady tutaj w tym okresie, może się tutaj coś dziać takiego, żebyśmy byli w stanie, wchodząc w tą wiosnę, po prostu zdjąć to wszystko, tak? Dobra. I teraz mamy wiosnę, czyli marzec, czerwiec. Marzec, czerwiec, trójka pucharów, rycerz buław i rycerz pucharów. Tu jest bardzo duże takie wdzięczność i szczęście za znajomych w życiu, za osoby takie, które są w naszym życiu. Może być oczywiście jedna osoba, wsparcie po prostu. Ale też może się pojawić jakiś mężczyzna, który nas zauważy tą naszą kreatywność, to nasze piękno. Tutaj dosłownie czuję jakiś festiwal, kwiecień, maj. Ja wiem, że to może nie jest czas jeszcze na festiwale, ale coś tutaj takiego czuję. Zobaczcie tą kobietę, jaka jest szczęśliwa, pełna radości, kreatywna, tak? I ten mężczyzna, który właśnie czuje, że on jakby do niej ma miętę, nie? Czyli do nas, tak? Ja wiem, że to znowu patrzę na jak kobiecy, ale to jest kanał typowo kobiecy, więc mężczyznom powiedziałabym, że może być tak, że zdarzy się po prostu ktoś, kim się zauroczycie, bardziej w tym kierunku bym poszła.
Tu jest takie rozumienie się bez słów. Tu jest takie, a jednak właśnie bezproblemowa komunikacja jako taka, werbalna też. To może się zadziać poprzez znajomych, że ten mężczyzna wejdzie do waszego życia gdzieś tam z boczku. Tu jest po prostu taka opcja. To nie znaczy, że wszystkie teraz będziemy miały chłopaków, nie? Na wiosnę, ale otwiera się takie okienko, tak? Gdybym miała spojrzeć na to inaczej, to powiedziałabym, że to jest taki czas, kiedy naprawdę dobrze się czujecie. Kiedy czujecie się dobrze w świecie, czujecie się wspierane i czujecie się zauważone. Tak jakbyście odeszły od tego, co się działo przez te pierwsze 3 miesiące. Te pierwsze 3 miesiące są bardziej takie, to nie będą ciężkie miesiące, to wcale nie musi być ciężkie, tak? To zależy oczywiście, kim jesteśmy i na jakim jesteśmy etapie, numerologicznie też, czy jakkolwiek, ale czy astrologicznie, ale tutaj jest takie po prostu, i podkreśliła mi się wieża i król monet, jak mieszałam. Czyli tu jest po prostu dużo, naprawdę ta zmiana to jest przekształceń, tak, jest trochę w kierunku dobrobytu bym powiedziała, ale ten marzec, czerwiec to jest taki bardziej czas takiego, to taki wiosenny typowo, taki wzrostu, rozkwitu. Możecie popatrzeć na siebie lustro z większą czułością, o, dobrze wyglądam, wiecie, takie rzeczy. No dobra, a potem mamy lato, lipiec, co? Wrzesień, tak? Lipiec, wrzesień. O, tu się już zaczyna magia, słuchajcie. Tutaj już jest grubo. Bo tutaj już macie, tak jakbyście po tym pierwszym pół roku, ten pierwszy pół roku w ogóle mam wrażenie, że może szybko polecieć, płynąć ten czas. Pojawia się mak, 4 buławy i siódemka buław. Tu jest takie uczucie, że wam w kaszę już nie będzie dmuchał nikt. Tutaj jesteście sobie królem i panem w kontekście takiego, to co ja chcę, ja po prostu, ja mam jasne klarownie, jakby po prostu, nie wiem, tak jakby jest taka jasność, wiem czego chcę, układam to według tego, jak czuję, że to jest dla mnie odpowiednio, na bazie swoich doświadczeń, na bazie, wiecie, bo mak kreuje z żywiołów, tak? On jakby to, co ma, bierze pod ręką, miesza to i tworzy coś, tak? I tu jest dokładnie takie uczucie. I to jest dosłownie takie, że tak się wciągniecie w to mocno, że nie będziecie zwracać uwagi może przez jakiś czas na cały świat. Wciągniecie się w coś bardzo silnie, tak? Będziecie coś tworzyć nowego. To będzie jednocześnie takie uczucie, że to jest związane z waszym domem, z waszym, to nie musi być dosłownie miejsce zamieszkania, to może być po prostu jakieś miejsce, w którym czujecie się jak w domu, tak? Tutaj jest bardzo dużo takiej mocy, takiej chęci tworzenia, takiej kreowania czegoś, tak? To może być dosłownie nowa praca, albo nowy kierunek w pracy, albo, no mówię, no materia, tutaj jest dużo z materią u was w tym roku, tak? Siódemka buław, to dosłownie ją tak czuję, że w kaszę nie będzie dmuchał wam nikt.
Czyli macie tutaj piękne, piękne 7 buław i co? I ona jest piękna, ona jest pełna mocy. Ona nie ma, po prostu tu nie ma myśli typu, a co ona sobie pomyśli, a co ja, czy ja dobrze powiedziałam, że powiedziałam, że nie, bo jestem zmęczona, tak? Tutaj po prostu wy dokładnie wiecie, jak zadbać o siebie, jak zadbać o swoją energię. To jest wszystko jasno, klarownie pokazane drugiej stronie, czy komuś innemu, czy przyjaciołom, tak? Czy nawet obcym, czy komuś w pracy. Tu są jasno postawione granice i wy się czujecie z tym dobrze. To daje wam poczucie mocy. Tak? Dobra. I drugi raz mam na dnie piątkę pucharów, która mi mówi o tym, że gdzieś w ciągu roku może się pojawiać taka myśl, że to jest uzdrawianie tego serduszka, nie? Przez cały ten rok się może tutaj coś pojawiać. To może być uzdrawianie dosłownie serduszka, a może być tak, że to będzie uzdrawianie jakiegoś przekonania, jakiejś blokady, no nie? Albo związanej z dobrobytem, albo związanej ze związkiem, dla niektórych oczywiście, ale to będzie gdzieś tam w tle. Tak jakbyście uczyli się siebie na nowo, tak jak takie dziecko, które uczy się raczkować, a potem chodzić w jakichś tematach i te tematy w którymś momencie pod koniec roku mam takie uczucie, że zdacie sobie sprawę, że kurde, ja już wiem, o co tu chodzi, tak, ja to zrozumiałam, ja wiem, kim jestem, wiem, czego tutaj, co jest mi potrzebne, czego doświadczyłam i jak to zmanifestować w moim życiu, tak? Dobra, no to ostatni, tak jakby ten okres, że tak powiem, czasowy, czyli zima, czyli październik, grudzień przyszłego roku. Co tu się dzieje? Tu jest odejście od wszystkiego, co było. Tu jest koniec samotności. Tu jest as buław. Czyli tu już się zaczyna po prostu takie już, po prostu tak jakbyście przez te 9 miesięcy coś tam układali, szczególnie właśnie ten czerwiec, ten mak, to wszystko tam już coś jest kreowanie, a na zimę to już po prostu siadasz jak na ciepłych kapciach i już jesteś jakby ogarnięta, już wiesz, co chcesz, co to się po prostu działa, to już się dzieje, to już robimy, to już się, wy zaczęliście coś naprawdę zupełnie nowego, to już jest po prostu poukładane, to się samo toczy, tak? Dosłownie. Odchodzimy od wszelkich problemów, które były kiedyś. Od samotności też odchodzimy, bo mi się pokazał pustelnik w odwróconej pozycji, a to jest dosłownie w takim uczuciu, że nie musicie już być tak dużo sami, że wystarczy wam czasami chwila samotności, żeby osiągnąć to, co kiedyś musieliście przez tygodnie, miesiące samotności osiągać, jeśli chodzi o pracę wewnętrzną. Ja tu czuję taką wielką moc, po prostu tak jakbyście pływali już w powietrzu, lewitowali, więc tu jest takie, no naprawdę ten rok, no ciekawa byłam, jak to wyjdzie, a wyszło bardzo fajnie, skupione na pracy wprawdzie, tak? No dobrze, ale zobaczmy sobie to wszystko, poskładamy.
Poskładamy. Zobaczmy, jaki jest potencjał związku w tym roku, tak? Jaki jest potencjał związku? Czy tam jest jakaś taka możliwość, że pojawi się nowy związek, nowy mężczyzna, nowa miłość? W 2024 dla baranów. No więc oczywiście, że jest, bo jak żeby inaczej. Równowaga w dawaniu, braniu. Jak się nauczycie, że związek nie polega na tym, żeby komuś na siłę się podobać, żeby po prostu jak nauczycie się, że coś dostajecie, coś dajecie, że to jest partnerstwo, że to jest wspieranie się wzajemnie, że to jest dawanie sobie czułości wzajemnie, miłości, <coughs> zainteresowania, wsparcia, to wtedy się szybko coś może zadziać. Ale to będzie związek nie byle jaki, bo to może być związek taki na całe życie. To jest już taki związek ważny. Może się pojawić, tak? Jeżeli właśnie zrozumiecie wszystkie swoje lekcje w wszystkich poprzednich związkach, czy relacjach z jakichkolwiek z mężczyznami, albo w ogóle w przyjaźniach. Tu jest takie uczucie, że może się coś szybko zadziać, takie to będzie no po prostu jak westchnienie duszy, mam ochotę powiedzieć. Jak dosłownie jak, co to w ogóle znaczy? <laughs> Jak wejście po prostu w coś, co jest, co naszą duszę uszczęśliwia. To jest taki typ relacji, który nie jest ani eksperymentem, ani nie jest jakiś, no nie mówię, że każdy związek ma jakieś cięższe momenty, może tak, ale on nie jest ciężki, on nie ma być ciężarem, on ma być takim wielką radością dla twojej duszy. Ja dosłownie tutaj czuję, Boże, no w końcu taki związek, w którym ja się czuję, jakbym wzrastała, jakbym wzlatywała, jakbym była już po prostu, wiecie, dokładnie taki jak trzeba, no nie? I ten piękny mężczyzna, król kapsów, czyli król pucharów, który jest, on rozpali wasze serce, dziewczyny, aż mi emocje wpadają, aż mi się chce, przez chwilę poczułam, mogłabym popłakać nawet, bo normalnie króla pucharów zupełnie inaczej odczułam, a tutaj czuję, że on rozpali wasze serce i to jest taką, to jest taka miłość naprawdę olbrzymia i bezwarunkowa. I tu nie będzie zabawy, to będzie też tak, że on oczywiście będzie też was, nie, kochał i szanował. To wszystko oczywiście, słuchajcie, na bazie tego, co my w sobie wypracowałyśmy przez lata, tak, więc tu też warto się skupić może już nawet od teraz, czy od początku roku, żeby siebie bardziej dowartościować, docenić, pokochać, wiecie, zaakceptować, że nie muszę być idealna, że mogę być taka czy inna, tak? Bo wszystko to, co macie w sobie, a propos swojej osoby, ten mężczyzna będzie tak na was patrzył, tak? To nie jest tak, że mężczyzna pojawia się po to w naszym życiu, żeby nas dowartościować, czy sprawić, że powiedzieć nam, że jesteśmy piękne, czy cokolwiek. No nie, my to wszystko już musimy mieć w sobie, tak? To wszystko musi być już jakby zawarte w nas, w naszej energii. I wtedy to ma sens i działa, tak?
Dobra. Jaka jest rada na ten rok? Ogólnie. Jaka jest rada ogólnie na ten rok? Słuchajcie. Jezusie, Jezusie, jaka jest rada? O, już tu karta wyszła. Nie bój się podróży, nie bój się eksperymentować, nie bój się iść gdzieś tam, gdzie cię ciągnie. Nie bój się zaczynać nowych rzeczy, powiedziałabym. Naprawdę. Bo czasami może być tak, a może jednak nie, zostanę tu, zrobię tak, po staremu, a tutaj nie, nie bój się. Idź, działaj. Pozwól sobie na to. Nawet możesz sobie pozwolić na podróżowanie, powiedziałabym. To jest taka karta typowo podróży. Czego starać się nie robić może, tak? No proszę, i wyszedł arcykapłan. I ta radość. Nie pędzić, powiedziałabym. Nie pędzić. Cieszyć się każdym małym kroczkiem w tym naszym rozwoju i w tym życiu. Nie pędzić, nie gnać, nie śpieszyć się. O Boże, ja muszę to, bo ja muszę tamto. Po prostu cieszyć się tą podróżą też jakby, nie? Tak bym powiedziała. Doceniać każdy dzień. Cieszyć się z każdej kawy dobrej, wiecie. Z każdego miłego, pięknego, pełnego słońca dnia. I na dnie mamy znowu. Mówiłam, że tam się pojawił w międzyczasie król pentakli. Przyjrzyjcie się temu królowi, bo ten król to nie jest byle jaki król. To jest taki król, no proszę cię was bardzo, no spójrzcie się na niego, piękny, z tym pięknym psem, sobie tak siedzi, taki spokojny, szczęśliwy. Tu jest olbrzymie poczucie bezpieczeństwa, tu jest spokój, tu jest jasność i klarowność tego, co ja chcę i czego ja pragnę. To jest taki mężczyzna, że jeżeli się pojawi w waszym życiu, to on nie będzie przypadkiem, że on was wybrał. On jasno wie, że on chce was, tak? Ale ogólnie to też może oznaczać zwyczajnie, że ten rok może wam przynieść bardzo duże poczucie bezpieczeństwa finansowego i taki spokój finansowy i duży przepływ. Więc to naprawdę może być znaczący rok, jeśli chodzi o takie sprawy materialne. Słuchajcie, ostatnią kartę tutaj, o proszę, a tu jednak wyjęłam nie te karty, czyli nie ostatnia jeszcze. Jeszcze weźmiemy takie piękne, mam kartę aniołów, które bardzo je lubię, więc zróbmy sobie ich energię dla Was, proszę bardzo. Wypadła mi karta i wyjmę jedną z nich. Cultivating Ease and Grace. Genialne, czyli starać się pamiętać o tym, to co mówiłam, tym takim, żeby nie pędzić, kultywować spokój i łaskę, czyli takie z lekkością przechodzenie, z taką, wiecie, po prostu nie pędzić. Jakby na co dzień może kultywować wdzięczność na przykład, można przez ten sposób osiągnąć tą taką przechodzenie z lekkością i łatwością, nie? Przez codzienność. Doceniać też to, co mamy, bym powiedziała.
Można sobie też, słuchajcie, wysyłać do siebie miłość albo głaskać tą swoją czakrę serca i o tak, Moniczka, tak, tak, dużo miłości, dużo miłości, dużo miłości. Albo można sobie nawet, słuchajcie, robić takie kulki światła, że robimy sobie kulkę światła, na przykład taką piękną różową, albo nawet w kształcie serca, albo w kształcie, albo zawrzeć w tej kulce serce i jakiegoś kwiatka. No to już w ogóle nie jest typowy tarot, no ale wiecie, że moje czytania nie są typowe. Robimy sobie kulkę światła, taką piękną, ja tu widzę taką fioletowo-różową, z tą właśnie, z tym, niech to będzie, jest to już serduszko i ta różyczka w środku. I tam wrzucam pełno miłości, takie miłości, tak, jesteś cudowna, jesteś kochana, jesteś wspaniała i bum, i do serca wrzucamy tą kulkę. Pamiętajcie, że w naszej energii możemy zapisywać, co zechcemy, tak? Można zamknąć oczy i dosłownie wypełnić się światłem albo energią Matki Ziemi poprzez korzenie, zapuszczanie korzeni i po prostu zobaczyć siebie w takiej, albo założyć, że mamy tą piękną kulę światła, którą jest aura i na niej albo w środku niej dosłownie tak jakbyśmy wzięli biały pisek, piszemy miłość, lekkość, radość, światło, wolność, tak? Niezależność, poczucie bezpieczeństwa, cokolwiek chcecie. Energetycznie można zapisywać w swojej aurze, w swojej energii rzeczy, hasła, słowa mają wielką moc. No dobra, to co? No tyle, no co ja tu będę więcej gadać. To jest wszystko dla Was. Cieszę się niezmiernie, że zrobiłam jednak, zdecydowałam się na te czytania roczne. Więc tak, baran za nami. Następne znaki będą sobie tam szły, jak będą szły. Na szczęście mam cały miesiąc, więc nie będzie mnie to stresowało. Zapraszam Was, kochani, na czytanie prywatne. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za to, że lubicie kanał, że jesteście obecni, że komentujecie. Bardzo Wam za to dziękuję serdecznie, za wszystkie cudowne, miłe słowa. Jesteście kochani. Co mogę jeszcze powiedzieć? Dzisiaj akurat, bo dzisiaj wrzucam ten film, to tylko powiem, że jest jeszcze malowanie portretu mocy, jeżeli ktoś chciałby wziąć w tym udział. Będzie taki fajny, fajny wieczór, malowanie, ale też taki mały rytuał związany z poczuciem mocy, z uwalnianiem się od pewnych rzeczy i będziemy też sobie każdemu wyciągnę jedną kartę. No taki fajny i namalujemy swój portret mocy, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam do kontaktu. Ja w opisie pod filmem wrzucę linka do opisu. Trzymajcie się.